Soła, wpływając w obszar wsi Wieprz, jeszcze wiosną wyglądała tak, a po letnim przeobrażeniu dzisiaj jest tak. Elegancko. Brzegi obłożono głazami piaskowca do 3/4 wysokości, a wyżej przez szacunek dla gnieżdżących się tu jaskółek brzegówek łaskawie pozostawiono im kawałek przestrzeni. Brzeg został tak uformowany, by stworzoną w ten sposób półkę biegnącą pod norkami wykopanymi przez jaskółki można było z czasem zaasfaltować i udostępnić rowerzystom. Każdy miłośnik przyrody, każdy rowerzysta mógłby sobie, nie wstając z kolan, zajrzeć do dowolnej dziurki i przytulić się do pisklaczka. Rzecz jest niespotykanie innowacyjna, nieznana dotychczas w Europie. Będziemy wzorem zachowań edukacyjno-ekologicznych, szczególnie cenionych w Europie w obecnej sytuacji. A powyżej czeka jeszcze kilka niezagospodarowanych miejsc do podobnego wykorzystania. Jest więc w tym także duży potencjał rozwojowy.